A ja się urlopuję. A co? U nas jest dalej piękna pogoda. Zobaczcie, jest upalnie. No to dzisiaj basenowo. To jest nasz basen. Zobaczcie, jaka piękna woda niebieska. Aż się chce, aż się chce kąpać. Zobaczcie, zobaczcie, jak to jest pięknie. Po prostu woda też jest cieplutka. Także będzie kąpanko dzisiaj. E, urlop na całego. Tutaj jest naprawdę dosłownie, nie, ja nie muszę nigdzie jeździć, bo my mamy tutaj urlopowo na sto procent. A co u Was słychać? Jaka pogoda jest w Polsce? Dalej są takie upały? U nas y, są. To znaczy nie jest, nie jest aż tak bardzo upalnie, jest tak fajnie, bo jest wietrznie. I zaraz tutaj miałam, y, miała być koleżanka, ale właśnie ja trochę za późno przyjechałam, ona już pojechała, ale może jeszcze dojedzie, zobaczymy. Mój mąż jest w pracy, no to ja urlopuję sama, ale urlop samemu też jest bardzo fajny. Można robić, co się chce. A co wy na to powiecie? Czy urlop w pojedynkę, solo jest fajny, czy nie lubicie? Czy lubicie być z kimś? Z kimś jest też fajnie, ale słuchajcie, mój syn, chcę wam dzisiaj powiedzieć, że mój syn wybiera się na koncert Chopina ze swoją dziewczyną. Na koncert, koncert Chopina, rozumiecie? Młodzież zaczyna koncertować. Młodzież zaczyna chodzić na koncerty. Czy to nie jest fajne? Dobrze, idę się kąpać, a was pozdrawiam.